Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym zestawieniu z serii Top dziesięć najszybszych. I tak wiem, dawno nie było już takiego zestawienia, więc tym z większą przyjemnością poprowadzę ten odcinek i opowiem Wam o dziesięciu najszybszych na świecie samochodach bez dachu. Zanim to jednak nastąpi, zaproszę Was jeszcze do subskrybowania naszego kanału, bo jesteśmy na ostatniej prostej do dwustu tysięcy subskrypcji, a teraz już lećmy. Pierwszy, a więc najwolniejszy samochód w naszym zestawieniu to będzie cabrio wprost z U S A, zaprezentowane pod sam koniec produkcji generacji C siedem Chevroleta Corvette. Mowa tu o odmianie Z R jeden Roadster, a więc najbardziej hardkorowej wersji tego samochodu, której głównym założeniem przy projektowaniu było zapewnienie jak najlepszych osiągów. Przeprojektowane zawieszenie, układ kierowniczy, hamulcowy, wiele paneli z włókna węglowego, no i oczywiście potężna V osiem pod maską o pojemności sześć i dwa dziesiąte litra z kompresorem o pojemności dwa i sześćdziesiąt pięć setnych litra. Ten samochód generuje szalone siedemset pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych oraz dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć niutonometrów, a to wszystko przekładane poprzez napęd na tylną oś rzekomo pozwala na rozpędzenie się do setki w zaledwie dwie i dziewięć dziesiątych sekundy. Natomiast najbardziej interesujący nas parametr w dniu dzisiejszym, który stanowi wyznacznik, które auto jest najszybsze, a więc prędkość maksymalna, w tym samochodzie wynosi trzysta trzydzieści dziewięć kilometrów na godzinę. Ze Stanów przenosimy się do Europy i przez większość odcinka tutaj też pozostaniemy. Na drugim miejscu od końca znajduje się Porsche dziewięćset osiemnaście Spyder. Tego samochodu chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Niemiecki reprezentant Wielkiej Trójcy hybrydowych hipersamochodów. Niezwykły pokaz umiejętności inżynierów ze Stuttgartu produkowany w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące piętnastego, który północną pętlę toru Nürburgring pokonał w sześć minut pięćdziesiąt siedem sekund. Swoją drogą szokujące, że minęło już siedem lat od debiutu tego auta w sprzedaży, bo mam wrażenie, jakby to było zaledwie wczoraj, a tu proszę, jak ten czas szybko leci, ale za to osiągi dziewięćset osiemnaście w dalszym ciągu pozostają aktualne i tak samo szokują, jak szokowały wtedy. To auto posiada pod maską zamontowany silnik V osiem o pojemności cztery i sześć dziesiątych litra. Jest on umieszczony oczywiście za plecami kierowcy, a więc centralnie, i jest wspomagany dwoma silnikami elektrycznymi. Łączna moc takiego układu wynosi osiemset osiemdziesiąt dziewięć koni mechanicznych i tysiąc dwieście osiemdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. To przekłada się na szokujące dwie i pół sekundy do setki oraz prędkość maksymalną trzysta czterdzieści sześć kilometrów na godzinę.
Teraz zaprezentujemy Wam trzy auta, które będą bardzo blisko do siebie, jeżeli chodzi o ich osiągi. Dodatkowo wszystkie pochodzą z Włoch, natomiast wszystkie również wyszły spod rąk różnych egzotycznych w sumie producentów. Pierwsze na tapet wlatuje Pagani Zonda Cinque Roadster. Cinque po włosku oznacza pięć, co jasno sugeruje nam, iż powstało zaledwie pięć takich samochodów. Limitowana seria Zondy miała być jedną z ostatnich dostępnych na rynku, produkowana w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątego i charakteryzowała się podkręconą V dwanaście od A M G oraz innowacyjnym zastosowaniem włókien węglowo-tytanowych do stworzenia elementów karoserii. Piękny samochód. Modele Pagani od zawsze mi się podobały, natomiast Zonda Cinque jest prawdziwie wybitnym tworem. Natomiast co siedzi pod maską tego potworka? siedem i trzy dziesiąte litra w układzie V dwanaście, sześćset siedemdziesiąt osiem koni mechanicznych, siedemset osiemdziesiąt niutonometrów. Do setki w trzy i cztery dziesiąte sekundy, natomiast prędkość maksymalna bez dachu oczywiście trzysta czterdzieści dziewięć kilometrów na godzinę. Ferrari LaFerrari nie jest roadsterem, natomiast powstało Ferrari LaFerrari Aperta, a więc model tego samochodu bez dachu. Sprzedanych zostało dokładnie dwieście egzemplarzy, choć wyprodukowanych zostało dwieście dziewięć. Dlaczego? Ano, tak w ramach ciekawostki, dziewięć egzemplarzy LaFerrari Aperty zostało wykorzystanych podczas obchodów siedemdziesięciolecia marki. Wszystkie modele zostały sprzedane w ręce prywatnych kolekcjonerów, którzy do tej pory już mieli jakieś powiązania z marką Ferrari, no bo przecież taki samochód nie mógł trafić do byle kogo. Wersja bez dachu była o blisko dwieście kilogramów cięższa niż standardowa, co niestety, ale przełożyło się na osiągi tego samochodu. No ale umówmy się, raczej i tak nikt nie powie, że LaFerrari Aperta to wolny samochód. V dwanaście o pojemności sześć i trzy dziesiąte litra generuje wspólnie z układem Mild Hybrid dziewięćset sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne oraz dziewięćset niutonometrów. To pozwala na osiągnięcie pierwszej setki w dwie i dziewięć dziesiątych sekundy oraz pędzenie trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
A teraz ostatni Włoch w naszym zestawieniu, czyli Lamborghini Aventador S V J Roadster. Czyli Lamborghini, które jest naj, najmocniejsze Lamborghini w historii w momencie debiutu na rynku. Najszybsze na Nordschleife, bo zrobiło tam czas sześć czterdzieści cztery i najbardziej zaawansowane technologicznie Lamborghini. Niewątpliwą zaletą Aventadora względem LaFerrari jest to, że powstało ich czterokrotnie więcej, czyli osiemset sztuk i auta te da się jakkolwiek znaleźć w sprzedaży. I co warto podkreślić, te dwa auta zapewniają niemalże identyczne osiągi. sześcio i pół litrowa wolnosąca V dwanaście w Aventadorze generuje siedemset siedemdziesiąt koni mechanicznych i siedemset dwadzieścia niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Czas do setki dwie i dziewięć dziesiątych sekundy, trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę maksymalnej prędkości. Natomiast tak z ciekawości, kwestia do Was, drodzy widzowie, napiszcie w komentarzu, które z tych dwóch aut byście woleli. Aventadora S V J Roadster czy LaFerrari Aperta. Kolejne auto w naszym zestawieniu w sumie nie będzie autem ze składanym dachem, tylko po prostu autem bez dachu. Mercedes-Benz S L R McLaren Stirling Moss. Auto to powstało, by uczcić osiemdziesiąte urodziny nieżyjącego już niestety Sir Stirling Mossa, czyli zwycięzcy dwustu dwudziestu dwóch oficjalnych wyścigów samochodowych. Stylistyka była inspirowana modelem trzysta S L R, natomiast podzespołowo ten samochód bazował na, w cudzysłowie, zwykłym S L R-ze, od którego jest dwieście kilogramów lżejszy. Doładowany kompresorem silnik V osiem w tym samochodzie dostał pewne przeróbki, które sprawiły, że był mocniejszy i tak też z pięciu i czterech dziesiątych litra pojemności udało się wykrzesać sześćset sześćdziesiąt koni mechanicznych oraz osiemset dwadzieścia niutonometrów. Czas do setki równe trzy sekundy, prędkość maksymalna trzysta pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę.
Listen to that.
Dalej bierzemy na tapet coś naprawdę nietypowego i śmiem twierdzić, że nie wszyscy z Was mogli słyszeć o marce Noble oraz o modelu M sześćset Speedster.
Noble to brytyjska marka posiadająca swoją siedzibę w Leicester, gdzie dwudziestu pracowników ręcznie składa super samochody, których głównym założeniem przy projektowaniu jest to, by były jak najlżejsze. I tak też samochód bez dachu w ich wydaniu waży zaledwie tysiąc sto dziewięćdziesiąt osiem kilogramów, co jest wybitnie niską wartością. Oczywiście, jak to często bywa u niskowolumenowych producentów samochodów, tak zwanych, trudne słowo, posiłkują się oni częściami od innych większych producentów. I tak też w Noble M sześćset Speedster zastosowana została V osiem o pojemności cztery i cztery dziesiątych litra, która pochodzi z Volvo X C dziewięćdziesiąt. Natomiast Noble wpakował do niej dwie turbosprężarki, przez co generuje ona sześćset sześćdziesiąt osiem koni mechanicznych i osiemset dwadzieścia niutonometrów. Czas do setki trzy i dwie dziesiąte sekundy, natomiast prędkość maksymalna, z którą można pędzić tym samochodem bez dachu, trzysta sześćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Dobra, a teraz przełamujemy barierę czterystu kilometrów na godzinę i tym samym rozpoczynamy podium dzisiejszego odcinka, które zamyka Bugatti. No? Zaskoczeni? Konkretnie Veyron w wersji Grand Sport Vitesse. Gdy Veyron stracił tytuł najszybszego samochodu na świecie, marka Bugatti postanowiła zrobić coś, co podbuduje jej autorytet w oczach fanów i klientów. No i nagle ogłosili, że mają u siebie najszybszy samochód bez dachu na świecie. osiem litrów w układzie W szesnaście, które generuje tysiąc dwieście koni mechanicznych oraz tysiąc pięćset niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Czas do setki dwie i siedem dziesiątych sekundy, natomiast prędkość maksymalna czterysta dziesięć kilometrów na godzinę. Veyron swego czasu był najszybszym autem bez dachu na świecie, natomiast jak już się pewnie domyślacie, nim już nie jest. Są przed nim jeszcze dwa samochody, natomiast pierwszy z nich to Hennessey Venom G T Spyder. Ten szalony hipersamochód w wersji bez dachu powstał tak naprawdę na sugestię Steve'a Tylera, czyli głównego wokalisty zespołu Aerosmith. To również bardzo niskoprodukcyjny samochód, którego ciężko uświadczyć w Europie, niemniej jest to naprawdę wybitna konstrukcja stworzona przez Amerykanów. Pod maską, jak to oczywiście na Amerykę przystało, V osiem. siedem litrów pojemności, dwie turbosprężarki, tysiąc czterysta pięćdziesiąt jeden koni mechanicznych i tysiąc siedemset czterdzieści pięć niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Po prostu kosmiczne wartości, a tym bardziej weźmy pod uwagę, że to auto ma napęd na tył.
Czas przyspieszenia do setki nie został podany, bo przypuszczam, że z tak ogromną mocą, z którą to auto musi sobie radzić z dwoma kółkami tak naprawdę, nie jest on zbyt imponujący, natomiast prędkość maksymalna czterysta dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę. A najszybszym seryjnym samochodem bez dachu na świecie jest najszybszy seryjny samochód na świecie, czyli Koenigsegg Agera R S. Auto, które ma aż pięć rekordów związanych z prędkością. Prócz tego, że jest to najszybszy samochód świata, to jest to również auto, które najszybciej potrafi się rozpędzić od zera do czterystu kilometrów na godzinę i znowu zatrzymać się do zera. Taka czynność zajmuje Agerze R S zaledwie trzydzieści trzy sekundy i dwadzieścia dziewięć setnych. W sumie zaskakujące, że Szwedzi posiadają najszybszy samochód na świecie, a tak przecież się wychwala niemiecką technologię, tak znane są włoskie hipersamochody, a tu proszę. Natomiast teraz przejdźmy do konkretów. pięć litrów V osiem, tysiąc trzysta sześćdziesiąt koni mechanicznych, tysiąc dwieście osiemdziesiąt niutonometrów. Czas do setki około trzech sekund, natomiast prędkość maksymalna czterysta czterdzieści siedem kilometrów na godzinę. No po prostu kosmos. I to już wszystkie samochody, moi drodzy, które przygotowaliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. Dajcie znać również, z jaką największą prędkością udało Wam się kiedykolwiek wystawić głowę poza auto. W moim przypadku to było sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Było naprawdę grubo. A tymczasem już kończymy dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia.
Kurwa, mogę to pokazać?
Możesz.
Puśćcie mnie! Puśćcie, mogę wejść! Nie ma opcji!